Siema, tu mister Leszczyk jeden dwa trzy, a to odcinek, w którym ja mówię, a wy tylko słuchacie i nic się na ekranie nie dzieje. I tak, mam cztery sprawy. Pierwsza, zaczyna się szkoła, będą krótsze, krótsze, rzadziej odcinki. I to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, Minecraft mody. Pracuję nad jednym większym modem i trochę mi to zajmie. Dobra. Myślę, że to już wyjaśnię. Teraz chłopaki nie płaczą. Miałem nagrane może do siódmego odcinka. Ale komputer sobie wymyślił, że usunie to. No i usunął. Ja zdenerwowałem się i od nowa kręcę. Chłopaki, chłopaków nie płaczą, chłopaki nie płaczą, tak. I powinien odcin- odcinek powinien być gdzieś w ten weekend, znaczy za tydzień, no w ten weekend, tak. I jest nowa seria Let's Play, znaczy może nie seria, ale takie filmiki będę wrzucał z grą AudioServe. Zobaczcie sobie na YouTubie i nie wiem, jak chcecie. Możecie dawać mi muzyki, na których będę grał. I to właściwie tyle. Właśnie z tego AudioServe'a jutro będzie kolejny filmik, pierwszy filmik z tej serii. I tak. A wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Tu był mister Leszczyk jeden dwa trzy, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.